Z Ewangelii według świętego Marka. W pierwszy dzień Przaśników, gdy składano w ofierze paschalnego baranka, zapytali Jezusa jego uczniowie: gdzie chcesz, abyśmy poszli i przygotowali ci paschalnego baranka do spożycia? Wtedy wysłał dwóch ze swoich uczniów, mówiąc im: idźcie do miasta, wyjdźcie, wyjdzie wam naprzeciw człowiek niosący dzban wody. Udajcie się za nim. Tam, dokąd wejdziecie, powiedzcie właścicielowi, że nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie gościnny pokój, w którym mógłbym spożyć ze swoimi uczniami paschalnego baranka? On wam pokaże wielką salę, u góry już zasłaną, w pełni gotową. Tam nam przygotujcie. Odeszli ci uczniowie i przybyli do miasta. Znaleźli tam wszystko, jak im powiedział. Przygotowali paschalnego baranka. Gdy oni jedli, wziął chleb, wygłosił modlitwę uwielbienia, połamał, rozdał im i powiedział: weźcie, to jest moje ciało. Potem wziął kielich i po modlitwie dziękczynienia dał im. Pili z niego wszyscy. Powiedział im: to jest moja krew przymierza wylewana za wielu. O tak, oświadczam wam, odtąd już z tego plonu winorośli nie wypiję, aż do owego dnia, kiedy wypiję go nowy w królestwie Boga. Po psalmach udali się na Górę Oliwną. Nie mogę sobie odmówić tej przyjemności, by w ten dzień Bożego Ciała, no bo pewnie wszyscy kojarzymy, dziś jest piękna uroczystość Bożego Ciała, czyli świętujemy to, że Bóg stał się pokarmem, tak można powiedzieć. I nie mogę sobie w ten szczególny dzień odmówić przyjemności przypomnienia sobie i wam legendy o miłości. Mówię przypomnienia, bo prawie na pewno rok temu w Boże Ciało też ją przypominałem. Otóż jak brzmi owa legenda?
Pewnego razu była sobie miłość. Mieszkała w domu usłanym gwiazdami i przyozdobionym promykami słońca. Nadszedł dzień, w którym miłość zapragnęła piękniejszego mieszkania. Czyż nie dziwny pomysł jak na miłość? I uczyniła ziemię, a na ziemi uformowała ciało i tchnęła w nie życie. Żywą istotę, którą stworzyła na swoje podobieństwo, nazwała człowiekiem. W nim to, we wnętrzu jego serca, miłość zbudowała sobie dom, malutki, ale pełen życia. Niezastąpiony, wciąż niespełniony, tak jak sama miłość. I tak oto miłość zeszła do ludzkiego serca i wcisnęła się tam cała, aby w nim zamieszkać. Tam, w samym środku. Jednak któregoś dnia człowiek zaczął zazdrościć miłości. Zapragnął przywłaszczyć sobie dom, w którym ona zamieszkała. Chciał go mieć tylko dla siebie. I tak oto człowiek wyrzucił z serca miłość. Zaczął więc napełniać swoje serce wszystkimi bogactwami tego świata. Ono jednak wciąż pozostawało puste. Nawet wszystkie skarby ziemi nie były w stanie wypełnić owej pustki. Smutny człowiek zdobywał w pocie czoła pożywienie. Wciąż był głodny, a jego serce pozostawało okrutnie puste. Pewnego dnia człowiek postanowił podzielić się własnym sercem z innym stworzeniem żyjącym na ziemi. Dowiedziała się o tym miłość. Przyoblekła się w ciało, aby podbić serce człowieka. Lecz człowiek rozpoznał miłość i przybił ją do krzyża. I dalej w pocie czoła trudził się, aby zdobyć pożywienie. Wtedy miłość przybrała postać pokarmu, przemieniła się w chleb i pokornie czekała. Kiedy zgłodniały człowiek go zjadł, miłość powróciła do swego domu, do serca. Odtąd serce człowieka jest pełne życia, bo życie to miłość. Tak, myślę, że ta legenda bardzo pięknie oddaje to, o co chodzi w Eucharystii. To, o co chodziło Panu Jezusowi, kiedy w czasie tej ostatniej wieczerzy, którą wspomina dzisiejsza Ewangelia, o której opowiada dzisiejsza Ewangelia, wziął chleb i powiedział, to jest ma- moje ciało. Wziął kielich z winem i powiedział, w tym kielichu jest moja krew. Że to właśnie dokładnie o to chodziło, żebyśmy karmili się miłością.
Kiedy mówimy o, o Eucharystii, to najczęściej mówimy właśnie w taki sposób, że ten chleb, który ksiądz bierze do ręki w czasie, prezbiter, nie, czy biskup, nie, bierze do ręki w czasie Eucharystii, że on się przemienia w ciało Pana Jezusa. I oczywiście to jest prawda. Ja nie mam co do tego wątpliwości, że tak właśnie jest. Natomiast osobiście wolę mówić o Eucharystii w trochę inny sposób. Właśnie podobnie jak to jest w tej, w tej legendzie, który uważam, że też jest jak najbardziej poprawny. Mianowicie wolę mówić w taki sposób, że w Eucharystii, kiedy ksiądz, prezbiter, nie, czy biskup bierze do ręki ten chleb, to Chrystus się wtedy przemienia w ten chleb. Ciało Pana Jezusa przemienia się w ten chleb. No bo de facto tak się też dzieje. Tak się dzieje. I, i wtedy, kiedy w taki sposób mówimy o Eucharystii, to, to wtedy nie jest dziwne to, że mówimy, że to jest ciało Pana Jezusa, a jednocześnie widzimy i czujemy, kiedy bierzemy do ust, że to jest chleb. Bierzemy chleb do ust, nie? Ksiądz mówi, rozdający komunię mówi ciało Chrystusa, mówimy jak to, nie? Przecież to jest chleb. No tak, bo, bo właśnie Chrystus, Jego ciało stało się tym chlebem teraz. Yy, tak, i dlatego mówimy, że to jest ciało Chrystusa. Tak. Ale ono stało się chlebem. I teraz dlaczego stało się chlebem? Właśnie dlatego, żebym ja się karmił ciałem Chrystusa. Nikt nie chciałby jeść y, ciała Pana Jezusa w takiej postaci y, dosłownej. Wiadomo, byłby to kanibalizm. No i dlatego, dlatego Pan Jezus przemienia się w chleb i w wino. To jest, to jest kluczowe właśnie w Eucharystii, że Bóg staje się pokarmem. I teraz właśnie, dlaczego? Dlatego, że to, co było bardzo charakterystyczne dla religii wszelkich, jest charakterystyczne dla wszelkich religii, Że charakterystyczne jest to, że to człowiek podejmuje różnego rodzaju starania, żeby właśnie jakoś o własnych siłach, nie, zdobyć sobie przychylność Pana Boga. Czyli na przykład składa mu jakieś ofiary i są to ofiary z tego, co sam właśnie wyprodukował, zrobił własnymi rękami. Tak, nie? I teraz przynosi to Bogu i, i mówi: zobacz, nie? Przynoszę Tobie owoce mojej ciężkiej pracy. I, czyli jakby człowiek chce nakarmić Boga. Człowiek chce nakarmić Boga. Właśnie to się dzieje w religiach. Natomiast chrześcijaństwo nie jest religią. Tak, chrześcijaństwo jest wiarą, albo ja wolę mówić tak jak w dziejach apostolskich jest powiedziane, jest drogą. Drogą do Boga. I, i właśnie, nie? I teraz, ponieważ chrześcijaństwo nie jest religią, czy, czy, czy potwierdzeniem tego, że nie jest religią, jest to, że to Bóg staje się pokarmem dla człowieka. To Bóg się ofiarowuje. To Bóg mówi: zobacz, umarłem za ciebie. Oddałem za ciebie swoje życie. Złożyłem w ofierze siebie, by odkupić twoje winy. I ty się teraz tym posilaj. Ja tobie to ofiarowuję. Tak. Tak, ja tobie to ofiarowuję. W każdej mszy świętej jest miejsce, czas, przestrzeń, jest moment, nie, tak zwanego ofiarowania. I, ale czym jest to ofiarowanie? Jest tym, że my przynosimy jakby nasze człowieczeństwo, kruche, można powiedzieć marne. Nie? No cóż to jest, nie? Ten chleb, który można połamać, może się... No, no właśnie, nie? I to taki prosty chleb jeszcze, nie? Najczęściej stosujemy chleb niekwaszony właśnie, nie? I, i wino, nie? Które wylejesz, za chwilę wyschnie, nie? I tak dalej. I owszem, to jest jakiś owoc naszych prac, naszej pracy, naszych wysiłków ludzkich. Także przynosimy jakieś te nasze wysiłki, ale my mówimy, przynosimy po to, by Bóg w to wszedł jako zbawca, jako ten, który to bierze, aby nas ocalić, no, wynieść, jakby podnieść, no, właśnie podnieść, tak jak podnosi, nie, ksiądz na mszy hostię, ale żeby nas podnieść, żeby nam pokazać naszą wielkość, wspaniałość, którą mamy pomimo naszych grzechów. Obrzydliwe są grzechy, ale nikt z nas nie jest obrzydliwy. Grzechy nie mają nic wspólnego z chlebem, ale człowiek tak. I dlatego Bóg staje się chlebem. Bóg chce się stać mną, Tobą. Mi o tym mówi to dzisiejsze święto. O tym mi mówi po prostu Eucharystia. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.